Co?
Słuchaj, koleś, za kogo ty się właściwie masz?
O, mon Dieu, ale gafa, oh la la. Pozwól, że ci się przedstawię. Wesoła kompania!
Ja kroję bogatych i biednym daję.
Bierze osiem procent.
Tak wam się wydaje, ratuję piękne damy, panowie, hurra!
Ale co?
Ha, ha!
Monsieur Hood.
Balecik. Uczciwie biję się i z pannami bardzo chcę.
On chciał przez to powiedzieć, że się z tobą chce.
Przejść!
Kiedy ogra widzę, który damę złapał, myślę sobie, że to źle.
To źle, to źle, to źle.
Wielkie bydle zamiar ma kochać piękną, a więc ja wściekam się.
O tak, my jesteśmy z tobą też.
Biorę ostrze więc i utoczę tobie krew. Spójrzcie, chłopcy, tu, on nie będzie
Zaraz przy...
Rany, ale palant.
A żeż ty!